Wracam do Państwa na antenie T V M N, to jest Dzień na żywo i mój kolejny gość przy naszym Skype'ie, Wojciech Jakóbik, portal Biznes Alert. Dzień dobry.
Dzień dobry.
W Polsce toczy się dosyć burzliwa dyskusja wokół polityki klimatycznej Unii Europejskiej, pakietu fit for pięćdziesiąt pięć. Jako jedyni sprzeciwiamy się tym dyrektywom z Unii Europejskiej. Co więcej, mamy deklarację minister klimatu i środowiska Anny Moskwy, która mówi: idziemy do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, bo według Polski nie zostały dopełnione podstawy formalno-prawne przyspieszenia polityki klimatycznej Unii Europejskiej. A sam wniosek do T S U E ma trafić na dniach. W Pana ocenie są powody do tego, by rzeczywiście ten wniosek trafił do unijnego sądu?
Zacznijmy od początku, czyli czym jest w ogóle Fit for pięćdziesiąt pięć. To jest pakiet regulacji, które mają prawie trzy tysiące stron, szereg różnych dyrektyw, z których niektóre są nieakceptowalne z punktu widzenia Polski, na przykład takie, które wysadzają nam ciepłownictwo już za kilka lat w kształcie, w którym jest, nie dając alternatywy, nie dając pieniędzy, ale są też takie, które mogą wspierać na przykład rozwój polskich firm, czy to instalujących panele fotowoltaiczne, czy na przykład pompy ciepła, na które jest boom w Polsce i Polacy sami z własnej woli i, i, głosują na nie swoimi portfelami, więc to jest niejednorodny zestaw różnych rozwiązań, które były przyjmowane w sposób, który kwestionuje teraz Polska. Chodzi o to, że sprawy dotyczące bezpieczeństwa energetycznego powinny według Polski być przedmiotem decyzji w oparciu o większość kwalifikowaną. Tymczasem tak nie było. Odpowiedź z Brukseli jest taka, że to są sprawy dotyczące ochrony klimatu. Na to znowu Polska odpowiada, że wcale nie, że przecież mają wpływ na bezpieczeństwo energetyczne i prawdopodobnie te różne argumentacje zostaną rozsądzone właśnie w Trybunale, dlatego Polska idzie do sądu. To jest dobry sposób, no bo zgodnie z prawem skorzystamy z naszych możliwości kwestionowania różnych przepisów. Kto wie, czy i na jaką skalę uda się zmienić zapisy Fit for pięćdziesiąt pięć w ten sposób, ale korzystamy z narzędzi, które mamy wewnątrz Unii Europejskiej i bardzo dobrze.
To jest odpowiedni moment, żeby akurat teraz złożyć ten wniosek do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej?
Być może trzeba było to zrobić dużo wcześniej. Teraz jednak rośnie presja opinii publicznej. Mamy też w Polsce wybory parlamentarne i tutaj na prawej stronie widać wielogłos, to znaczy są liberalni politycy, którzy podchodzą bardziej optymistycznie do Fit for pięćdziesiąt pięć w obozie rządzącym. Są też głębocy krytycy tego pakietu, a na opozycji są też partie prawicowe, które w ogóle opowiadają się za polexit z polityki klimatycznej, więc także te działania należy w tym kontekście postrzegać. Mamy do czynienia z działaniami aktywnych polityków, którzy szykują się do kampanii, a różne przepisy Fit for pięćdziesiąt pięć, jak na przykład zakaz nowych aut spalinowych po trzydziestym piątym roku, to jest temat, który oddziałuje na opinię publiczną, więc nic dziwnego, że politycy tutaj się pozycjonują.
Od tego, od tego chociażby zapisu, czyli zakazu sprzedaży tych aut spalinowych, w pana ocenie można byłoby się wycofać?
Jest możliwość poszukiwania okresów przejściowych, taryfy ulgowej, dodatkowych środków na zmiany, które mogłyby trochę wpłynąć na ten nakazowo-rozdzielczy tryb przyjmowania różnych przepisów, bo sam kierunek być może zostanie zweryfikowany pozytywnie przez rynek. Być może będzie tak, że trendy technologiczne spowodują, że w latach trzydziestych i tak będziemy kupować coraz mniej samochodów spalinowych, ale po pierwsze nie można szyć na miarę wszystkich państw takich samych regulacji, bo są w różnej sytuacji. Być może w Europie Zachodniej będą już kupowane tylko drogie elektryki, bo będą modne, bo będą popularne, bo będą się opłacały, ale w biedniejszych krajach będą kupowane używane samochody spalinowe, tak jak teraz często jest to w Polsce, więc przepisy należy bardziej być może zróżnicować. Tutaj jest pole do pewnej negocjacji. Natomiast jeśli chodzi o wetowanie, o wycofywanie się z pakietu Fit for pięćdziesiąt pięć, mieliśmy na to czas. Tymczasem jesteśmy częścią tego pakietu, jesteśmy pod nim podpisani i teraz spieramy się już o szczegóły. Jesteśmy na innym etapie niż ten, w którym mogliśmy cokolwiek wetować.
No, to przede wszystkim jest spór już wewnątrz obozu Zjednoczonej Prawicy, spór polityczny. Ale jeżeli mówimy o konkretach, to panie redaktorze, jeżeli zapytam pana o koszty, całkowity koszt wdrożenia, przyjęcia polityki klimatycznej Unii Europejskiej, o jakich kwotach my tutaj mówimy?
Tak. Polityka klimatyczna Unii Europejskiej jest realizowana w Polsce już od ponad dwudziestu lat, więc trudno podsumować, jakie były koszty i ile wróciło do Polski potem, bo podstawowe narzędzie polityki klimatycznej to jest system handlu uprawnieniami do emisji C O dwa. On sprawia, że firmy, na przykład energetyczne emitujące C O dwa, muszą płacić ten, powiedzmy, podatek zielony, ale te pieniądze nie trafiają do Brukseli, tylko na przykład do Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, który może z nich finansować na przykład dofinansowanie paneli fotowoltaicznych czy magazynów energii, z którego chętnie korzystają potem Polacy, mają trochę taniej. Te środki też często trafiają na bieżące potrzeby budżetowe, są w ten sposób częściowo niestety marnotrawione. Więc jeśli chodzi o rozwiązania nowe, bo tutaj możemy się pokusić o jakieś szacunki, to będą miliardy wydatków na zmiany. Tylko że te zmiany będą zachodzić, czy my byśmy byli w Unii Europejskiej, czy nie. Bo jeśli spojrzymy na przykład na Ukrainę, która jest tuż za miedzą, która ma wojnę, ale mimo to harmonizuje przepisy z europejskimi, bo opłaca jej się to, bo rośnie jej rynek zbytu przez to, jej produkty będą popularne w Unii Europejskiej, a przecież do Rosji nie będzie za dużo sprzedawać w najbliższym czasie, no to Ukraina, nie będąc w Unii, i tak wprowadza te przepisy, bo ocenia, że jej się one opłacą, więc te zmiany prawdopodobnie i tak będziemy finansować. Ważne jest, aby wykorzystać fakt, że jesteśmy w Unii Europejskiej do maksymalizowania wsparcia, do ściągnięcia jak największej części środków unijnych właśnie do Polski po to, żeby one służyły nam do realizowania różnych inwestycji, których potrzebujemy, czyli gdzieś po środku. Nie wychodzić z Unii, tylko tak działać wewnątrz, żeby służyła interesom polskim. W wielu przypadkach tak się udawało, bo historycznie byliśmy naj, naj, najskuteczniejszymi beneficjentami środków unijnych. Potrafiliśmy się tak zorganizować, żeby wyciągnąć jak najwięcej z tych funduszy i oby tak było w przypadku fit for fifty-five, ale są też zapisy, takie jak te dotyczące ciepłownictwa, o których wspominałem panu redaktorowi, na które Polska się nie zgadza i nie będzie się zgadzać, bo oznaczałyby po prostu destrukcję naszego sektora i tutaj jest pole do gry. Tutaj także mamy jeszcze coś do powiedzenia.
To prawo klimatyczne należy zmieniać, dlatego że takie są rygory, takie są dyrektywy, takie są wytyczne dzisiaj płynące poprzez wdrożenie polityki klimatycznej Unii Europejskiej. To jest jasne, coraz więcej tych elektrowni powinno zostać wyłączonych, to bardzo jasno wybrzmiewa w tych dokumentach. Tylko że, no właśnie, kiedy spojrzymy sobie na Niemcy, jeszcze kilkanaście, kilka tygodni temu mieliśmy sytuację, w której no, te elektrownie zostały wyłączone i Niemcy mieli duży problem, musieli importować energię z Francji.
Tak.
Sami Niemcy mówią o tym, być może, że trzeba będzie powrócić do węgla. Więc wobec tego moje pytanie, czy dzisiaj jednak ta polityka klimatyczna Unii Europejskiej trochę nie skapitulowała?
Co więcej, Niemcy sprowadzają energię z Francji, która pochodzi z elektrowni jądrowych, które Niemcy sobie wyłączyli w kwietniu, a z kolei nie tylko zastanawiają się nad powrotem do węgla, a na potęgę palą węglem brunatnym, tym samym, który jest krytykowany przez organizacje ekologiczne, na przykład w elektrowni Turów w Polsce. A zatem mamy do czynienia może nie z kapitulacją tej polityki, ale z pewnym otrzeźwieniem, które każe brać pod uwagę bezpieczeństwo, bo chcielibyśmy wszyscy mieć energetykę bez jakiejkolwiek emisji szkodliwych gazów, które towarzyszą produkcji energii w ten sposób. Natomiast nie jesteśmy w stanie przestawić się z dnia na dzień. Wojna i kryzys energetyczny sprawiły wręcz, że potrzebujemy bardziej, a nie mniej paliw kopalnych. I to należy wziąć pod uwagę przy planowaniu polityki energetycznej i klimatycznej Unii Europejskiej. Do pewnego stopnia to się stało, pewna taryfa ulgowa była widoczna, ale przyspieszenie sobie nigdzie nie poszło, ono postępuje i ma plusy, bo Polacy też mogą korzystać do pewnego stopnia, rozwijając własne biznesy tego typu, ale są też rozwiązania zbyt radykalne, na które nie powinno być zgody i Polska wewnątrz tej dyskusji musi brać aktywną rolę, żeby jakoś zrównoważyć tę sytuację.
To przemodelowanie, rozumiem, musi nastąpić na poziomie politycznym w samej Unii Europejskiej, instytucji unijnych.
Tak.
To nie jest tak, że Polska nagle tu wyjdzie z propozycją, chociaż oczywiście możemy złożyć takie propozycje i plan przemodelowania transformacji energetycznej.
Tak, znaczy w obecnym kształcie instytucjonalnym Unii Europejskiej wszystko i tak zależy od Rady Unii Europejskiej, to znaczy nie można zrobić nic przeciwko większości państw członkowskich. Natomiast zdolność koalicyjna Polski jest na tyle niestety ograniczona przez dominację węgla w naszym miksie energetycznym, że nie zawsze jesteśmy w stanie stworzyć szeroką koalicję. Udało się na przykład w obronie energetyki jądrowej. Polska, Francja i kilkanaście państw europejskich opowiedziało się za atomem, który został obroniony przed wykluczeniem go tuż przed kryzysem energetycznym podsycanym przez Rosję. I to jest nasze zwycięstwo. Natomiast w niektórych sprawach pozostajemy czasami samotni i tutaj trzeba szukać tej zdolności koalicyjnej, bo to jest jednak gra zespołowa i nie zawsze możemy tutaj liczyć na przykład na państwa Grupy Wyszehradzkiej. Często jest tak, że Węgry, na które bardzo liczyliśmy w naszej historii w polityce zagranicznej do niedawna, głosują przeciwko nam, często w jednej drużynie z Niemcami, no i na te fakty musimy mieć szeroko otwarte oczy, żeby skutecznie działać w Brukseli.
To zostawmy politykę klimatyczną Unii Europejskiej. Chciałem zapytać o Gazprom, który publikuje swoje wyniki za rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Z tych danych wynika, że rosyjski koncern stracił nawet jedną czwartą na sprzedaży gazu. Rosjanie chcieli wykorzystać pewne narzędzia do swojej politycznej gry, do szachowania Europy. Wyłączyli, wstrzymali dostawy gazu poprzez Nord Stream. Później te, te dostawy nie zostały wznowione. Wprowadzono płatność rublami za kontrakty. To nie jest trochę tak, że Rosjanie w tym momencie przeszarżowali, przegrali i tak naprawdę ograli się sami?
Dokładnie tak jest, ponieważ Rosjanie prawdopodobnie liczyli na to, że kryzys energetyczny powali nas na kolana, to znaczy, że będzie sroga zima, że będziemy mieli problemy ze znalezieniem gazu poza Rosją i wrócimy po prośbie po niższe ceny gazu, odpuszczając niejako wsparcie Ukrainy. Tak się nie stało, między innymi dlatego, że mieliśmy wyjątkowo ciepłą zimę. Uniezależnienie od gazu z Rosji idzie lepiej od oczekiwań przez to, że właśnie wspomniany Gazprom miał czterdzieści procent rynku europejskiego w dwudziestym pierwszym roku. Teraz jest to mniej niż dziesięć procent i może nawet w tym roku zejdzie do zera. No i te wszystkie filmiki propagandowe rosyjskie o zamarzających miastach europejskich, czy Europejczykach nawet jedzących chomiki na święta, nie stały się rzeczywistością. Natomiast po drugiej stronie nowej żelaznej kurtyny jest Rosja, która straciła połowę przychodów ze sprzedaży węglowodorów. Jest Gazprom, którego szereg dyrektorów wypada z okien, zamyka za sobą te okna, jest znajdywanych w daczach w różnych dziwnych sytuacjach razem z całymi rodzinami niestety już po śmierci i to pokazuje, że Ten kapiszon rosyjski, ta, ten kryzys energetyczny mści się na nich, ponieważ my daliśmy radę, a oni alternatywy wciąż nie mają. Opowiadają o rekordowym wzroście dostaw do Chin.
Ale ten kryzys może przełożyć się wobec tego na działania Rosji, na wojnę na Ukrainie, na przyspieszenie zakończenia tego konfliktu?
Im więcej sankcji wprowadzimy, im szybciej, im szczelniej będziemy je stosować, tym mniej środków do prowadzenia wojny na Ukrainie będzie miała Rosja. Tutaj wciąż jesteśmy rozdyskutowani, wciąż duża część państw zachodnich nie jest zdecydowana. Być może część z nich liczy na powrót do status quo w relacjach z Rosją, ale i tak wiele udało się osiągnąć. Te spadki, o których mówi pan redaktor, to także skutek sankcji zachodnich, więc jest lepiej niż się obawialiśmy, gorzej niż byśmy chcieli, natomiast w dwudziestym trzecim roku przed kolejnym sezonem grzewczym jesteśmy w dużo lepszej sytuacji niż przed poprzednim. No i zobaczymy, co się stanie, czy będzie zimno, czy będziemy skutecznie dywersyfikować dostawy gazu. Polska sprowadza już cały gaz spoza Rosji, sprowadza już całą ropę na terytorium polskie spoza Rosji, więc jesteśmy po bezpiecznej stronie mocy.
No, pytanie oczywiście po zakończeniu, bo ta wojna kiedyś się zakończy, o kraje europejskie, takie jak Niemcy, takie jak Francja, czy będą chciały wrócić do business as usual z Rosją, ale to pytanie na razie otwarte. To jeszcze na koniec zapytam, co te spadki, co ta sytuacja oznacza dla samego Gazpromu?
To jest utrata głównego rynku zbytu, rynku zbytu premium, który płacił faktury na czas, w którym panowie w białych kołnierzykach współpracowali. Alternatywa to rynek azjatycki, ale jeszcze nie teraz. Zacząłem mówić o tym, że Rosjanie komunikują rekordowy wzrost sprzedaży gazu do Chin. Otóż ta sprzedaż wyniosła w dwudziestym drugim roku dziesięć miliardów metrów sześciennych. To dużo czy mało? To jest dokładnie tyle, ile wynosił kontrakt jamalski samej tylko Polski z rosyjskim Gazpromem, który został utracony. Rosjanie utracili sto kilkadziesiąt miliardów metrów sześciennych rynku zbytu w Europie, by zyskać dziesięć miliardów w Chinach. I na tym etapie są w tym momencie, jeśli chodzi o ten wielki zwrot do Chin, o którym mówią od kilkunastu lat. Więc Gazprom będzie tracił do tego stopnia, że musi obniżać wydobycie gazu, bo nie ma co robić z nadwyżkami. Część z nich spala w wielkich flarach, po prostu wielki słup ognia pali te pieniądze wydane w wydobycie tego gazu. No i to jest trudna sytuacja także z punktu widzenia Kremla, jego interesów politycznych, bo Gazprom także dawał przychody do budżetu, dawał też wpływ w państwach, które były zależne od jego gazu. Ten wpływ kończy się nawet w malutkiej Mołdawii, pierwszej ofierze kryzysu energetycznego. Mołdawia nie polega już na gazie rosyjskim, dociera on tylko do marionetkowego państwa na Dniestrze kontrolowanego właśnie przez Rosjan, ale Mołdawianie we współpracy między innymi z Polakami odwrócili się od Gazpromu i ta firma już w coraz mniejszym stopniu może oddziaływać na Europę. Być może będzie kiedyś ważnym dostawcą azjatyckim, ale do tego jeszcze długa droga.
No postawimy w tym miejscu kropkę. Pięknie dziękuję. Wojciech Jakóbik, portal, portal biznesalert kropka p l był naszym gościem.
Dziękuję bardzo.
Ja Państwa zapraszam już za chwilę. Kolejny punkt w naszym programie i kolejna rozmowa. Pozostańcie Państwo z nami.
Zwierzaki są naszą rodziną. Od trzydziestu lat gotujemy dla nich zdrowo i pysznie. Naturalnie polskie produkty, tradycja, wiedza, doświadczenie i miłość ludzi, którzy tworzą tę wspólną historię. Oto przepis na znakomite jedzenie dla Twojego pupila. pupilkarma kropka p l. Kabat Tire. Polski producent z Wielkopolski poleca rolnikom wysokiej jakości, wytrzymałe, trwałe, bezpieczne polskie opony i dętki. Kabat Tire. Polska marka.
Firma handlowa Rafał Karp to partner polskich rolników zapewniający optymalne ceny i pełną obsługę skupu oraz sprzedaży zboża.
Gibar. Rodzinna firma z tradycjami. Producent wyśmienitej śliwki luksusowej oraz aksamitnego pysznego mleczka. Bogaty asortyment. Od cukierków przez bakalie w czekoladzie. A teraz także nowość. Jelly. Żelki na bazie soków owocowych w czekoladzie z posypką. Niech cię porwie różnorodna konsystencja truskawki i pomarańczy w niecodziennym wydaniu. Kupuj polskie. Tylko od firmy Gibar.
Czy wiesz, że w polskich lasach żyje ponad czterdzieści tysięcy gatunków? To aż dwie trzecie wszystkich gatunków w kraju. Żubry, rysie, bieliki czy żółwie błotne chronimy tak samo jak najcenniejsze polskie lasy. Lasy państwowe. Dla lasu, dla ludzi.
Ultrapur. Skuteczna izolacja poddaszy. Polecam Oskar Pfeiffer.
Firma Colton, polski producent pomp ciepła i ekologicznych kotłów z certyfikatem na dofinansowanie. Sprawdź nas na w w w kropka colton kropka p l.
Wszyscy jesteśmy jedno. Zapraszamy na festiwal świadomościowy w Bałtowie. Koncerty, warsztaty, wykłady, ceremonie. Królestwo Wolnych Słowian od szóstego do dziewiątego lipca.
Polecam ogólnopolską sieć pizzerii sto pięć. Dołącz do nas na sto pięć kropka p l. Zapraszam. Bożydar Iwanow.
Bałam się, że nas zabija.
Dokąd miałabym pójść z czwórką dzieci?
Obiecywał, że to ostatni raz, a ja mu wierzyłam.
Myślałam, że to moja wina.
Przynajmniej nie bił dzieci. Dziś wreszcie mam pomoc.
Dom musi być bezpiecznym miejscem. Ochrona ofiar przemocy powinna być natychmiastowa i skuteczna. Przygotowaliśmy ustawę antyprzemocową, która to zapewnia. Pomagamy pokrzywdzonym.